Siema z drogi. Przywitajcie się panowie.
Siema. Siadła ci bateria.
Ahoj.
Ahoj. Słuchajcie, piątek to wiadomo. Wyjeżdżamy. Bardzo nietypowo tym razem, bo mamy ze sobą pasażera na gapę.
W zeszłym tygodniu to było typowo?
Nie, w zeszłym tygodniu też było nietypowo, a teraz...
Bardziej jak dzisiaj.
Tak, kupiliśmy sobie, słuchajcie, niezdrowego McDonalda, bo mieliśmy ochotę na niezdrowe jedzenie, a zresztą dzisiaj nie mieliśmy czasu. Słuchajcie, lecimy w ogóle bez przyczepy. Pokażę wam. O, nie ciągniemy naszego domku. Za to ciągniemy ze sobą Błażejka. <laughs> I lecimy, słuchajcie, Wrocław City.
Chcesz te frytki?
Mamy spotkanie z przyjaciółmi we Wrocławiu, więc lecimy. Będziemy nocować w hotelu, bo to będzie mocno imprezowy weekend. Więc lecimy bez domku. I powiedzieć wam, co się dzisiaj wydarzyło. Z racji tego, że się śpieszyliśmy bardzo. Ja dzisiaj chciałam wrzucić ten film z urodzin mój. I wiecie co? Wrzuciłam go, ale wersję roboczą. I coś mnie właśnie tak zastanowiło. Mówię, kurna, jakiś taki dziwnie krótki ten film jest. I potem sobie sprawdziłam. I zamiast wrzucić tą docelową, tą wersję obrobioną dla was, to wrzuciłam wersję roboczą. I teraz właśnie w trasie się kapnęłam i usunęłam i wstawiam wam prawdziwy odcinek, także... Ale wiecie co, już ten prawdziwy odcinek miałam w koszu, więc całe szczęście ja tego kosza nie opróżniłam w komputerze i przywróciłam. Taka farciara ze mnie troszkę.
Fascynujące.
Fascynujące, no. A ty coś, Błażejek, mądrego byś chciał powiedzieć?
Nie, ja oszczędzam głos na egzaminy.
No, Łukanio, Błażejek leci na egzaminy, słuchajcie, do... Gdzie lecisz, kochany?
Do Akademii Sztuk Teatralnych.
Do Akademii Sztuk Teatralnych we Wrocławiu, kochani. Także dlatego z nami leci, bo ma jutro egzaminy. Ostatnie, synu?
Tak.
Tak, dostał się już do ostatniego etapu. I jutro ma zajęcia przygotowujące, tak? W szkole.
Tak, bo egzaminy stricte będą w przyszłym tygodniu.
Tak, i jak ja już będę wrzucała ten film, to on to już tak naprawdę będzie po egzaminach, dlatego o tym mówimy, bo tak ogólnie to nikomu o tym nie mówiliśmy, żeby nie zapeszać. Zresztą wiecie, jak to jest. Życie, nie? A ty, Łukaniu, teraz ty coś mądrego. Łukaniu się oczywiście zrobił awanturę o to, że mu nie polałam ketchupem frytek i z tego tytułu po prostu się ochlapał.
Co ty zrobiłeś awanturę?
Nie, ty żeś powiedział do mnie brzydko, że kąśliwa jestem.
Brzydko.
Każdy, kto mnie zna, nie uwierzy, że mogłabym wywołać awanturę.
Żartuję. Wszystkie awantury wywołuję ja.
Dobra, to schowaj.
Wyrzucę to, nie?
To schowaj.
Dobra, słuchajcie, widzimy się we Wrocławiu. Mamy zamiar trochę go pozwiedzać. Oczywiście spotkać się z przyjaciółmi, z którymi jedziemy się spotkać.
Slenka, ja chcę zobaczyć, jak ty zwiedzasz. Bo ja nigdy nie widziałem.
No dobrze, Łukaniu, ale po co ty mi to teraz dajesz? Ja to wyrzucę za chwilkę.
Bo chcę kawę się napić.
Kawę. Dobra, słuchajcie, kończę, bo on tutaj już znowu zaczyna ze mną. Muszę mieć dwie ręce, żeby się bronić.
Mszczonowa.
I wiecie co?
I z Mszczonowa jechać.
4 godziny mamy jazdy. Strasznie daleko ten Wrocław. A w ogóle Błażejkowi się przyfarciło, że z nami jedzie akurat, że mieliśmy w ten weekend spotkanie z przyjaciółmi i że jedzie z nami, bo tak to musiałby drałować sam samochodem albo pociągiem, synu, nie? A ciekaw jestem, czy jest pociąg? Na pewno jest.
Sprawdzałeś ten pociąg w końcu?
Nie ma pociągów, które pasują, bo wyjeżdża, jest jeden poranny i jeden wieczorny.
Słuchajcie, u celu będziemy 18:10. Wiadomo, że później, bo tak pokazuje nawigacja.
Nie, osoba bez przyczepy to wcześniej.
Wcześniej będziemy? A no tak, Jezu, ja zapomniałam, no tak, bo my wiecznie z przyczepą jeździmy. Słuchajcie, naprawiam błąd, zobaczcie, naprawiam błąd, który popełniłam dzisiaj na szybko. I to jest tak, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. I no niestety. Dobrze, że go moment wychwyciłam. Po 20 minutach się trzasnęłam, że zły film wpuściłam, wiecie? O, dobra, słuchajcie, kończę. I widzimy się później. No i już jesteśmy na miejscu, słuchajcie. Hotel Lotus się to czyta?
Lotus, no.
Lotos, tak, bo to jest kwiat lotosu w takim razie. Podjeżdżamy pod ten hotel. No słuchajcie, dojechaliśmy do tego naszego hotelu. Już Łukaszek się melduje. Proszę bardzo. A ja z walizeczką 407 mamy pokój. To jest które piętro? Gdzie tu jest napisane, które to jest piętro? A, muszę się zapytać. Słuchajcie, mamy pokój 407. Otworzyłam. Już tu walizkę położyłam. Chciałam wam pokazać. O, i to jest nasz pokoik. Taki, sympatyczny, słuchajcie. Bardzo fajny. Telewizorek, łóżko sypialniane. Tu jakaś kanapa. Szafa. Ja wiecie co, jestem ciekawa, czy są ręczniki. Zaraz zobaczymy. O, jaka jasna łazienka. Są ręczniki, jest Nie, nie ma ręczników, słuchajcie. No w tych czasach to się tak chyba już nie zdarza, żeby nie było ręczników. Bardzo jasna, duża łazienka, aż w oczy wali. Suszarka jest, ale wzięłam swoją. Także zaraz Łukaniu wróci z Błażejkiem z dołu i będziemy się szkoła. A nie, są ręczniki, słuchajcie, na łóżku leżą ręczniki, nie zauważyłam. Bo łóżko białe, bardzo, bardzo sympatyczne. Najważniejsze, słuchajcie, najważniejsze, że jest czyste. O, i to jest najważniejsze, tak naprawdę. A resztę da się znieść, zwłaszcza, że do hotelu się nie przychodzi siedzieć, tylko spać, a później na miacho. Także słuchajcie, trochę się odświeżę i się będziemy wybierać na miasto. Zabieram was ze sobą.
Słuchajcie, ten hotel to mamy centrum. Pokażę wam widok z tego hotelu od strony pokoju. Oj, Jezu, okno tutaj by wyleciało. Masakra, ktoś tu źle okno założył. No, powiem wam, że trzeba uważać na takie rzeczy, bo jeżeli są okna nieznane, no to można sobie zrobić problem. Na szczęście trochę się na oknach znam. Zobaczcie. To jest centrum, słuchajcie. Także zaraz panowie przychodzą i... Ale kurna. Pokażę wam, w łazience też są takie wielkie okna. Tu jakby ktoś otworzył, nie daj Bóg by się wychylił, zwłaszcza że jest nisko, słuchajcie, parapet. No to naprawdę można sobie krzywdę zrobić, zobaczcie. Tu jest przód, tu jesteśmy z przodu tego hotelu. O, tam na dole. Także naprawdę trzeba uważać, bo jest bardzo nisko. Można naprawdę sobie zrobić krzywdę. Dobra, czekam na panów. No i co, Błażej, jak podoba ci się wycieczka, na jaką cię rodzice zabrali? <laughs>
Co się podoba?
Wycieczka Błażejkowi, na jaką go rodzice zabrali.
Ja to i tak tutaj miałem być.
Wiemy, wiemy. To my tu jesteśmy przez przypadek.
Dobra.
Idziemy, nie? Na miacho. Wychodzimy, słuchajcie. Dobra, idziemy. Zamknij ten szpital. Łazienka trochę jak w szpitalu.
Nie jest zła!
Nie, no i najważniejsze, że jest czysta. Kto ma kluczyk?
Ja.
Dobra, idziemy. To jest, słuchajcie, czwarte piętro. Windę trzeba złapać. O. Chyba jest. A nie, ona tak dziwnie jeździ. O, proszę, jaka elegancka ksymenka. Proszę, buty złote, ale skromne.
No to taki bardziej biurowiec mi przypomina, nie?
No może to kiedyś był.
Ty, okulary miałem sobie wziąć, muszę wziąć.
Po co ci okulary na noc?
Na 3 godziny jeszcze.
No, jedziemy właśnie. Na dole poczekamy na tatę. Słuchajcie, idziemy na fontanny multimedialne. Ja się kieruję oczywiście. Nie wiemy, gdzie to jest. Na fontanny idziemy, jak będzie wieczór, bo wtedy będzie je widać. A teraz to przyszliśmy na rynek, zobaczcie.
Tutaj wiesz, że jest kamienica, w której jest narysowane sztuczne okno, że nie ma okna w niej?
Tak?
No.
No to dawaj, znajdziemy ją. Kamienica ze sztucznym oknem.
No nie wiem, czy to nie w Poznaniu czasem. Ale nie, ale nie, chyba tu, chyba tu.
No. <laughs> Te, a ja będę we Wrocławiu szukała.
Nie, chyba tutaj.
Ze sztuczne okno?
Tu jest sztuczne okno jakieś namalowane.
A zaraz zobaczymy, czy nas nie oszukujesz.
Tutaj wiesz? W Poznaniu. O, sztuczne okno namalowane na kamienicy.
To mam.
Albo nie wiem.
Znowu, no i co, szukacie tego okna sztucznego?
Mi się wydaje, że to tu jest.
I co tu jutro będziemy ten?
Tamtej, wiesz? Tej żółtej.
Tak, w tej żółtej to widać te okna sztuczne chyba, od razu. Jedno? Zobaczcie, jakie ładne fontanny, ale to nie te są świecące.
To co, to jutro tutaj będzie?
Ale to nie te są świecące.
A nie, to widzisz, to
Chociaż może też te też świecą, ale na pewno nie są te multimedialne, o które mi chodzi. Ale... No i znaleźliśmy sztuczne okno. Słuchajcie, w tym żółtym. Trzecie piętro. Pierwsze od lewej. Nie wiem, czy wy widzicie to. O tu, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu. To jest sztuczne okno. Teraz widać. Ale ciężko go było znaleźć. Teraz to już widać. No to znaleźliśmy sztuczne okno. Gdzie lecimy? Do knajpy jakieś, nie? Jemy coś, czy na razie nie chcemy?
No dawaj do tej, co... Czy co?
Będziemy coś jeść, czy na razie co?
Nie, przejdźmy.
To dobra, to idziemy na spacer. O, balon nam uciekł, balon nie na...
Tam idziemy, o tam. Ej, słuchajcie, tam jest, tam przejdźmy, bo tam...
Pofrunął. Złapać go? O! O, ładny skok! <laughs> A ja chciałam pomóc.
A nie.
Tak dzieci puszczają balony, się bawią? No to tak wszystkie dzieci sobie mogą podejść i się bawić balonami? Chyba tak, nie? To są takie...
O, albo mam pomysł. Chodźmy śladami wrocławskich krasnoludków. Bo każdy krasnoludek we Wrocławiu, miejsce, w którym on stoi, oznacza jakiś moment historyczny.
No. Łukaszek, Błażejek każe nam iść z krasnoludkami.
Śladami krasnoludków.
No to dawaj.
No dobra, ale od którego trzeba zacząć krasnoludka?
No to trzeba ścieżkę sobie odpalić.
Oczywiście znaleźć sobie ten. Ruszamy śledzić krasnoludki.
Śladami krasno...
Może do jakiejś sierotki Marysi dotrzemy.
Jest. Trasa zwiedzania śladami polskich krasnoludków.
Dobra, dawaj.
Czas spaceru to około 2 godziny.
No i dobra.
Mamy czas. Zanim dojdą do nas znajomi.
Tylko gdzie jest mapa?
Pięknie jest w tym Wrocławiu.
Tu jest restauracja Greco.
No, szukamy. Ale co, idziemy od początku, od pierwszego krasnala, czy od momentu, kiedy stoimy?
Tu jest. No to tu, jak tu jest Greko, to tu jest ten krasnal.
To tu jest pierwszy krasnolud.
Tak? Tu jest Greko. Idziemy do... Ale to jest pierwszy, pierwszy, czy po prostu pierwszy koło nas krasnal?
Pierwszy obok nas.
Nie, pierwszy kon.
A, czyli nie idziemy od początku, tylko tak jak stoimy, tak?
Już go widzę, już go widzę.
Oj, ja widzę go, no, dzieciaki się go dotykają.
A no jest, faktycznie.
Pierwszy krasnal jest. Ale te krasnale coś mówią? O co chodzi? To jest jakaś historia?
I zobacz, i przy każdym tym masz tabliczkę na przykład, nie?
No, przy każdym krasnalu jest tabliczka.
Bauer, co tam?
Power kreuje emocje. O, no, fajny krasnal. Bardzo fajny. 10 lat agencji.
Ten krasnal fajny jest.
No, śmieszny jest. No i dobra, kieruje emocje. Fajny. Dobra, idziemy teraz do następnego, tak? W tamtą stronę. Łukaszek zdjęcie robi. Teraz, Błażejek, gdzie idziemy? Do następnego, tak? A wiesz, gdzie on już jest?
No.
A ja też go chyba widzę. Czy nie? Czy mi się wydaje, że ja go widzę?
Nie, to jest chyba torba tego gościa. Tam jest. Nie, robią sobie z nim zdjęcie, widzisz?
A no właśnie, tak mi się wydawało, że właśnie zdjęcie sobie z nim robią. Ile tych krasnali w sumie jest?
A ze 40.
Drugi jest pod kościołem, ukrywa się. Ale mamy go, namierzyliśmy krasnoluda.
Sander Fredro.
Patrzcie, jakie piękne bańki.
Paweł i Gaweł w jednym stali domku. Paweł na...
Swenka, może ja cię nagram teraz, jak tak idziesz.
Tak? Nagrasz mnie?
Tak.
To masz, nagrywaj.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie z teledziennika, Teleporanek. I właśnie przechadzamy się po wrocławskim rynku.
Już to mówiłam.
Pięknie. Ale ja to powtórzę. Tutaj przepraszam panią bardzo.
Trzy krasnale.
Ma pani chwilę czasu może?
Mam.
Jesteśmy z ulicznej, jak to się nazywa? Free Krasnal.
To jest jaki krasnal? A nie ma tu tabliczki? No i skąd wiemy? No właśnie. Ten jest na pewno w środku jest niewidomy. Ten nie słyszy, a tego głowa boli. Tego boli głowa, ten nie widzi, a ten nie słyszy.
To chyba nie chodzi na wózku.
A, Boże, nie zauważyłam wózka, sorry. Słuchajcie, tu jest taka fontanna. Chyba ma katar ten niedźwiedź, ja nie wiem, co to jest. Wrocław. Nie wiem, co to jest, ale ma katar obrzydliwy. Strasznie mu cieknie z nosa. To jakieś takie dziwne zwierzę. Nie wiem, nigdzie nie jest napisane. Chyba że nie widzę. O, mamy następnego krasnala. Słuchajcie. Kulę toczy. Ale on jest tylko przy pierwszej kuli, czy przy wszystkich? No, jak ciężko mu.
O tak. Ale dlaczego tylko... A tu jesteś z tyłu. A, bo ten pcha. Dobra, ten pcha, a ten... A co oni robią? Ten pcha, a ten zatrzymuje. No chyba się nie lubią te krasnale. Bo jeden pcha, a drugi zatrzymuje. Chyba się te krasnale nie lubią. Może walczą o tą śnieżkę, nie?
Aha.
Bo ta kula mają walnąć może tą śnieżkę. Nie rozumiem tych krasnali.
Nie kule to.
No ale słuchaj, ten zatrzymuje, a ten pcha.
Bo z górki pchają.
Nie, było bez sensu. Syzyfowa robota to jest. To jest syzyfowa robota. Proszę bardzo. Gdzie teraz? Dalej idziemy. Mają ludzie talenty. Jedyne, czego nie umiem, to śpiewać. No i teraz ja krasnala wyczaiłam. Zobaczymy. Brawo. O, ten to wygląda całkowicie jak ja, jak montuję wam filmy. Dokładnie. To ja tak wyglądam, jak montuję filmy.
Z nogami na tym i kubek kawy.
Tak, z nogami. Tak, identycznie. To ja tak wyglądam, jak montuję filmy, nie?
Co?
Kubek kawy i nogi trzymam na stoliku kawowym.
Tak.
No. Identycznie. <laughs> Ten krasnal mi się podoba też. Dalej idziemy, szukamy dalej. No i słuchajcie, czego się dowiedzieliśmy. Tu nam koleżanka powiedziała, że krasnale się głaszcze. Tamte krasnale, które były niepełnosprawne, głaszcze się po to, żeby spełniło się, żebyśmy byli zdrowsi. A krasnal z nogami na biurku z laptopem, żeby była lepsza praca. A co jak...
Ja tu tyle razy byłem i ani razu nie słyszałem o tym, ani nie wiedziałem tego.
No właśnie, ile rzeczy się można ciekawych dowiedzieć od ludzi. Ja go pogłaskałam, co prawda nie chce mi się nic robić, ale wiadomo. A jak mi się zachce, to żebym miała robotę lepszą. <laughs> Mamy go, krasnala. Następny z laptopem. A ten co robi? Ten po prostu co? Pracuje. Zwyczajnie. I to bardzo mocno.
Chyba ekonomia jakaś, bo...
Tak? Zobaczymy, co zajrzymy, co on tutaj ma.
Znak.
A co on robi?
Szczałę ma.
Że coś pracuje, chyba jakaś ekonomia, bo te słupki.
No. No.
Pogłaskał.
O ja go pogłaszczę. Pogłaszczę. Dobrze, krasnal. Ty też, bo synu, żebyś na nieroba nie wyrósł. <laughs>
Gdzie dalej?
Tutaj idziemy, jakiś krasnal na rogu jest. A nie, to jest w ogóle jakaś małpa chyba na jakiejś skale. Słuchajcie. Zobaczcie. To nie jest jakaś małpa na skale? Nie Yeti? Co?
Chyba tak.
To chyba Yeti jest. To też trzeba pogłaskać?
A to jest zaznaczone na mapie?
Co to jest?
No jest to zaznaczone.
Krasnal jest.
No weź zobacz, to nie jest krasnal, to jest krasnal?
No nie.
To jest brzydki krasnolud.
Jest zaznaczone na mapie.
Co to jest? To jest ten krasnal?
No.
Dobra, ja go nie głaskam, bo nie chciałabym wyglądać jak on.
Gdzie dalej?
Ten jest brzydki.
Gdzie dalej?
W lewo.
W lewo?
O.
A, są w drzewach. Krasnale. Ten jest artysta jakiś. Artysta malarz. Krasnoludek.
A tego trzeba pogłaskać, żeby mieć artystyczne życie.
Dobra, żeby mieć... Dobra, artystyczne życie. Głaszczemy go.
Chyba ja to powinienem podgłosić.
To Błażej powinien pogłaskać.
No, Błażej, klaskaj, głaskaj. No, ale ja też bym chciała umieć śpiewać. No, a tu jest pani Krasnalowna.
A to już tylko ty głaszczesz.
Tak? A co jest tu napisane?
Głosuj na kobietę.
Tak, a mi jest tam wszystko jedno, ale mogę. Ty, ale czemu ona jest na łańcuchu? Okropne to jest.
No bo to właśnie o to chodzi.
Co tu jest napisane?
Tak?
Głosuj na kobietę.
Widna jest Wrocławianka. Dobra, głosuję. Ale kiepsko, że ona na tym łańcuchu jest. Nie lubię takich. Dobra, tutaj widzę ten. No, to jest Błażejek. To jest Błażejko w długich włosach. A tu jest Glamour.
Glamour.
Nie, to też kobieta. Bo czyta Glamour.
Że życzę ci, Ksmenka, tak, pogłaskam.
I ja se życzę, też głaszczę, życzę sobie, no, że tak se leżeć już do końca życia, nie? I Glamour czytać. Dobra, dalej idziemy. Dalej idziemy, idzie to dalej. No i następne krasnale. Jeden coś wciąga drugiemu.
Babcia Krysia ze sznurkiem.
A nie wiem, co wciąga. Ciastka chyba.
Zakupy.
Nie, ciastka, bo to są lody. To są lody. On wciąga ciastka. Kasia dzwoni, bo słyszę, że dzwoni. No i te krasnale zaprowadziły nas do jedzenia, bo idziemy coś zjeść, bo jesteśmy głodni.
Hopie.
Także idziemy coś zjeść.
Ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze. Aha.
Zobaczcie, jakie sobie zrobiliśmy zdjęcie. Stary Wrocław. A! I to jest Łukaszek, ja i Błażejek. Fajne, nie? I taka super pani nam robi te zdjęcia. A teraz chłopakom robi. No. Fajne. Naprawdę jest bardzo fajnie. Fajne to zdjęcie jest. <laughs> No i chłopaków taka wyszła. Stary Wrocław i tacy panowie. Trochę paskudni.
No przynajmniej jestem uśmiechnięty.
<laughs> Nie, eleganccy. Tak, Karol, oczywiście nie narzekam, bo mogłam mieć gorzej.
No to to. A jak to Kaziu to mają i lepiej.
Fajnie, bardzo fajnie. Nowy dzień, wstaliśmy, idziemy, słuchajcie, na śniadanie, a później idziemy na obiad, także będziemy się odzywać. Bardzo dzisiaj upalnie jest we Wrocławiu, nie?
Dopiero będzie, bo jest dziewiąta dopiero.
A, czyli wszystko przed nami. Słuchajcie, zbieramy się do śniadania, bo się już spóźniliśmy, zaspaliśmy.